Halo, witam serdecznie. I tak, e, przychodzę do Was z nowym vlogiem, haulem, jak to zowią. Trochę vloga, trochę haula, o, powiem tak. E, powiecie, znowu coś kupiła, ale e, to był akurat mus. I po prostu chciałam, bo e, robię, można powiedzieć, taki remanent szafy, jak wspominałam. E, po prostu pewne rzeczy u mnie się zmieniają w szafie i e, czas na nowe stylizacje, czas na nową mentalność kobiety po trzydziestce. Jak się to mówi. <laughs> e, tak. E, nie będzie e, też brakować jakichś drobnych wariacji, ale tudzież e, może po prostu e, zaczynam zwracać uwagę e, na to, co, w co się właściwie ubieram i w czym mi jest właściwie dobrze, bo jakoś tak e, w pewnym okresie mojego życia i pod koniec zeszłego roku czułam się e, trochę komicznie, bo e, mam tą świadomość, że jestem po trzydziestce, ale nie chcę z siebie starej baby zrobić, tylko po prostu y, pewne rzeczy pozmieniać, bo też nie chcę z siebie y, robić totalnej nastolatki, tak, bo już nią nie jestem. Jestem mamą, jestem mamą e, Kacperka. No i po prostu e, co pasuje, to pasuje. E, ja mam tylko ten problem, że muszę uważać na rzeczy, które kupuję, bo mam niski wzrost i nie w każdym sklepie mogę znaleźć do siebie rzeczy po prostu. To jest dla mnie y, poniekąd problem, e, bo muszę w specjalnych y, regałach szukać, czy nawet y, przekrojowe rozmiary y, patrzeć, trzydzieści cztery trzydzieści sześć, jak jest taka możliwość, jak nie to trzydzieści cztery całkowicie. E, czasami jest tak, że trzydzieści cztery jest jeszcze za duże, jeszcze za długie, jeszcze za po prostu i muszę wybrać jakiś inny sklep. Niektóre rzeczy y, po prostu y, typu sklepy marki y, młodzieżowe już odpadają, więc, y, więc zostawiam to i, i tyle. E, tak, e, i doszło do tego, że dzisiaj e, postanowiłam, e, tak rozmawiałam z Robertem, mówię, wiesz co, e, Muszę sobie kupić buty nowe trekkingowe, bo już tamte chodzę przeszło dwa lata. I e, można powiedzieć, e, dzisiaj chyba ostatni dzień był ich. Z tego względu, że e, miałam z nimi o tyle problem, e, że cała ta w środku ta jakby wkładka, ten, ten memory foam, e, wkładka z tym zapamiętywaniem tego nacisku, cała się wygniotła. E, były momenty, e, przy, jak naciskam stopą na podłoże, że tam czuję twardość i to totalną twardość. To nie jest tak, że sobie wsadzę wkładkę, wszystko załatwię, bo te podłoże było już tak zniekształcone, że po prostu y, źle mi się bardzo w nich chodziło, bardzo twardo i jeszcze tam była w środku dziura, przez którą wpadały mi kamienie i już czułam te e, karby, jakby powiedzieć, te, które są pod spodem, bo jak w butach trekkingowych są takie karby i po prostu już je czułam naciskając stopą i to było dla mnie niewygodne. Moje łydki cierpiały, moje kostki cierpiały. E, te buty y, musiałam je dość zawiązywać i strasznie się rozwiązywały. Musiałam na podwójną kokardkę. E, były fajne, nie powiem, dość długo mi służyły, jak na takie buty, bo normalnie buty e, już coś tam po roku z butami zaczyna mi się przeważnie dziać. Nie kupuję drogich butów, no bo wiadomo. Ale jak już jest but droższy, to szukam, staram się szukać w promocji, żeby było ok. E, tamte wtedy, co ja kupiłam te buty, e, bo to były buty z Bencha, one nie były drogie, one chyba pięćdziesiąt cztery euro kosztowały. W normalnej cenie, pamiętam, je kupiłam. Nie były na promocji, bo musiałam mieć nowe buty takie e, przejściowe, bo, bo tak naprawdę spojrzeć na, e, na zewnątrz nie ma takich naprawdę już zim, tak jak to kiedyś było, że takie kozaki się nosiło albo coś takiego, śniegowce, tego już po prostu nie ma. I najwygodniej mi się chodzi na co dzień w butach trekkingowych, bo mogę w nich wyjść wszędzie, do lasu, do gdzieś tam i tak dalej. E, wiadomo, przeważnie do jeansów je noszę, nie zakładam sukienek do nich tego typu, no bo w ogóle to nie będzie pasować. No i bluza, wiadomo, no i tak jakoś się luźno ubieram, bo to na co dzień jest ok. Ale żeby zmienić w moim życiu codziennym, żeby trochę też czas, od czasu do czasu jakoś tam e, elegancko wyglądać, trochę jakoś tak lepiej, albo nie wiem, jakoś tak, żeby się fajnie jakoś tak na wyjście ubrać, e, bo nigdy nie zwracałam na to uwagi, jakoś to tak e, za przeproszeniem smoliłam, to postanowiłam sobie remanent szafy zrobić. No i w każdym razie miałam iść po te buty trekkingowe. No i kupiłam sobie te buty trekkingowe i ostatnią parę wzięłam i były przecenione, moi drodzy. Gdzie jest ta cena? Ulala.
Były przecenione trzydzieści procent, patrzcie, one normalnie trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć kosztowały. Są Land Rovery, też dobra firma, koło Romiki jak dla mnie. Z Romiki mam te niższe buty, te jeśli, takie wiosenno-jesienne, takie do codziennego chodzenia, w deszczu przeważnie. I te były o trzydzieści procent przecenione, bo to był ostatni rozmiar. I patrzcie, jakie one są fajne. Już je dzisiaj ochrzciłam. Oderwałam metkę i musiałam już je założyć, moi drodzy, i się bardzo fajnie w nich chodzi. Nie czuję w ogóle podłoża, nie czuję twardości, nie czuję, naprawdę wyściółka niby nie, nie ma tej e, tutaj w środku tego, e, że zapamiętuję nacisk stopy, e, tej wkładki takiej specjalnej, ale ona jest dość miękka, e, na tyle, że nie jest twarda. Liczę na to, że w nich dość długo pochodzę, bo ja bardzo dużo chodzę, już godzina piętnasta, a ja tu dziesięć tysięcy kroków naczaskała. Nie wiem po prostu gdzie, to stałabym w miejscu deptała albo no nie wiem. Eee, bo jeszcze byłam na mieście, byłam parę rzeczy załatwić, leki do kac, znaczy się te, co melatoninę bierze. No i załatwiłam sobie takie oto buty z takimi karbami, żeby się gdzieś nie wyrżnąć i one tak wyglądają w środku i one fajnie oplatają moją kostkę. Nie lubię, nie cierpię, jak mi buty tak latają po prostu. Ja mam bardzo wąskie kostki i mam często problem z kupnem leginsów. E, często leginsy na kostce, one mi się jakby marszczą. E, dużo mam taki problem i muszę naprawdę ze świeczką szukać, żeby mieć idealnie dopasowane, chociaż te teraz te sportowe, one są fajnie dopasowane i wszystko fajnie leży, nic się nie marszczy. Ale nie o leginsach chciałam rozmawiać. Bardzo fajny but i fajnie się wiąże. Pierwsze y, wyjście w nich dzisiaj było trochę takie komiczne odgłosy wydają, bo je zaimpregnowałam w takiej maszynie, dałam do impregnacji, żeby nie łapało mi brudu, bo jak y, jeszcze tą końcówkę tutaj tej zimy, e, zima, e, moment, e, styczeń, luty pochodzę, e, marzec, trochę marca, zobaczymy, zależy od pogody, to po prostu już będę mieć na drugi rok fajne buty, żeby znowu, e, można powiedzieć, zima sobie je założyć, schować do pudełka. Specjalnie sobie pudełko zostawiam. Jak wiecie, Deichmann zmienił plan gwarancji na jeden rok. Były kiedyś dwa lata, teraz jest rok. Dlatego jak oddaję buty, to tylko przyjmują z pudełkiem. Przynajmniej u nas tak jest. E, miały być tylko buty trekkingowe, ale E, Paulina pomyślała, miałam sobie kupić buty trekkingowe, tak myślałam z tej Romiki, e, miałyby przyjść przez internet, ale jak on przyjdą przez internet, da się smolić z tym oddawaniem i w ogóle i w szczególe, bo ubrania jest mi łatwiej dopasować do siebie. Buty ciężko, teoretycznie e, nie wiem, czy na Deichmann, stronie Deichmanna jest y, wypiska, e, jaka długość stopy w przypadku dzieci, gdzieś to tam jest, ale ja nie wiem akurat, czy u dorosłych tak jest. Ale w każdym razie y, wygląda to tak, ja but muszę przymierzyć. Y, kiedyś kupowałam buty przez internet i okazały się mega, mega niewygodne. Y, bardzo mnie stopy od nich bolały i stwierdziłam, mm, to nie są buty do mnie i, i po prostu żałowałam. Parę razy pochodziłam, potem żałowałam, że je w ogóle kupiłam przez internet i tak to wyglądało i na tym się skończyło. Eee, na razie leżą w szafie, jeśli e, po prostu zastępstwa to nich jakiegoś nie znajdę, bo to nie jest but do mnie, bo w przypadku akurat tamtych butów to jest e, ciężko jakoś tak, bardzo ciasno na moją stopę i, i tak dalej, jakoś tak, no nie wiem, nieprzyjemne są te, te, te buty. Kiedyś, nie wiem, nie wiem, za dwadzieścia euro je kupiłam. Już nie pamiętam, ale chciałam mieć białe buty, no i później wiecie, jak to jest z kupowaniem przez internet butów. Dlatego już stwierdziłam, butów już przez internet nie będę kupować. I zobaczyłam w Deichmannie akurat to, co jest. I nie napaliłam się na Romikę, tylko po prostu zobaczyłam, jakie są buty trekkingowe i okazało się, że są mega przeceny. Szkoda, że teraz nie było e, akcji dwa plus jeden, że dwie pary i jedna gratis albo za euro. Ale mimo to się opłaciło, bo te drugie buty e, polowałam już je na niedługi czas, tylko nigdy nie doszło do tego, żebym kupiła, bo dla mnie wiecznie były za drogie. Teraz patrzcie, tą cenę obniżyli o pięćdziesiąt procent i macie sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć na pięćdziesiąt procent, także no raptem trzydzieści parę euro to nie jest dużo. To była cena tych, tych butów, tych trekkingowych. I przede wszystkim jest to prawdziwa skóra. I co mnie się w tych butach podoba? Mój mąż mi mówi, że będę wyglądać jak Wednesday. <laughs> Prawie styl Wednesday bym powiedziała, ale one mi się strasznie podobają. Co mi się w tych butach podoba? Są na lekkim podwyższeniu. Ja osobiście szpilek nie lubię. Wysokich obcasów nie lubię. Jakieś podwyższenie fajnie mieć, bo nie będę się taka malutka czuć.
Yy, obcas niski, ok, ale obcas, jak czułenka, tak? Mm, a propos czułenek, potem Wam powiem, o co chodzi. I to są takie wiosenno-jesienne, e, jakby to powiedzieć, boots. Bots się mówi, e, już nie wiem do końca, ale jest bardzo ładne wykonanie, są szyte, nie są klejone. Nie wiem, czy to tu widać, ale one mi się tak podobają. Są ze skóry i zakochałam się od razu w nich. I mają podeszwę zapamiętującą nacisk. Yy, tutaj ten w środku ta wyściółka jest. I są ok. I one będą yy, pasować na pewno do rzeczy jakichś, nawet do spódniczki. Nawet do spódniczki, yy, czy do jakichś leginsów. Przeważnie będę je nosić, yy, może do czarnych spodni. E, nie wiem, może do jakichś wąskich jeansów, bo one dobrze y, pasują, jak się je na spodnie założy, a nie spodnie na buty. One wtedy bardzo ładnie wyglądają <clears throat> i nie niszczycie sobie tej skórki. Także bardzo fajne wykonanie i jak nie wierzycie, patrzcie, echtes Leder, czyli prawdziwa skóra. Jest tu metka i jeszcze pachną skórą, nie jest to żaden sky. Bardzo fajny but. Marzyłam zawsze o skórzanych butach i mam w końcu, dorwałam te buty i chciałam mieć takie buty. Już je wypatrzyłam gdzieś tam i mówię, to one będą moje i była ostatnia para, moi drodzy. I jeszcze ostatnie buty, które kupiłam za śmieszną cenę, bo kosztowały tylko jedenaście euro. I były przecenione z dwudziestu dwóch dziewięćdziesiąt dziewięć na jedenaście coś. Już nie pamiętam, bo rachunek już schowałam na gwarancję. I są ostatnia para takich, yy, takich czółenek znalazłam. No i patrzcie. Yy, są dość fajne. Są bardzo miłe w dotyku. Nie są jakieś wygniecione. Yy, po prostu one są dla mnie idealne. Yy, zgrabny obcas. Yy, będą takie na wyjście. I powiem Wam, że naprawdę są ładne. I co mi się podoba, ja osobiście nie lubię czółenek bez pasków. Jak, yy, czy, czy nawet butów na obcasach bez pasków, bo mi wiecznie noga wyskakuje. Mam taki głupi chód, że w tych obcasach po prostu nie umiem chodzić.
I musiałam jakąś alternatywę sobie znaleźć. I dobre wykonanie jest tego buta o tyle, że nie widać tego kleju, którym zostały klejone. I to będą takie buty na, typowo na wyjście, przykładowo do chinhose, do tych spodni takich eleganckich, do jakichś takich innych różnych rzeczy, takie spódniczki, może jakieś leginsy, zobaczymy, co się założy. Będzie trochę cieplej, to nie będę tych buciorów, tych boców nosić, to sobie założę wtedy takie buciki i będę sobie tak ładnie e, chodzić, jak będę musiała, jak będę chciała gdzieś wyjść, nie wiem, yy, z mężem na kawę albo coś w tym stylu. No. Także wiecie, o ile do tego dojdzie, ale tak bym chciała y, się ubrać, nie wiem, jak jest po prostu y, jakiś fajny dzień, y, nie wiem, gdzieś, rzadko gdzie wychodzę, ale czasami są okazje, czy jakieś wydarzenia, czy zdarzenia życiowe, do których bym chciała sobie założyć po prostu obcasy. I e, przykładowo one będą się fajnie komponować nawet z tą e, tuniką, sukienką, tą w kratkę, nie wiem, czy pamiętacie z poprzedniego odcinka, co sobie kupiłam. I one się będą fajnie z tym komponować też, tak że będzie ładnie to wyglądać, a jak nie, to te, to te boty, jak trochę będzie taka nieładna pogoda, brzydka, będzie dżdżysto, będzie padać, będzie, no wiecie, tak ble, no to wtedy tamte. A te tak taką ładniejszą pogodę, jak trochę takie piętnaście stopni plus, trochę wiaterek zawieje, słoneczko i tak ładnie się człowiek prezentuje. Także tyle Wam chciałam pokazać, także wyszłam, poszłam po jednej i wyszłam z trzema, także no wiecie, ale udało mi się to i za tą cenę, te osiemdziesiąt dwa euro, które dzisiaj zapłaciłam, kupiłabym tylko jedne buty trekkingowe, wtedy co patrzyłam przez internet na Deichmannie, to wtedy nawet dobry interes zrobiłam z tymi butami i bardzo się z nich cieszę i po prostu to jest jeden z lepszych zakupów, które miałam obecnie w, w Deichmannie. I z tych się bardzo cieszę, bo one naprawdę są, nie wieje mi w nich, nie jest mi zimno i w ogóle. I one dość dobrze ciepło trzymają, więc na takie pogody, takie nieciekawe się przydadzą, nie będzie mi ciągnąć. I przede wszystkim przydadzą mi się na wyjazd. Także jeśli Wam się podobało, subskrybujcie, lajkujcie i do następnego zobaczenia. Cześć!